A co tam zrobiłaś teraz?
O kurde.
No proszę, co tutaj przybiegło. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Tiger83 z tej strony i zobaczcie, co przybiegło. Zobaczcie, co przybiegło. Mityczny to chyba łaciaty chyba, tak? O kurde. Dwa mythicale. Dwa mythicale najpierw i tak tam trzeba będzie pobiec. Czy dam radę do tripoda dojść? Zobaczymy. 430 sztuk na koncie. Dobra, to już może zwolnię, chociaż wiatr mamy jeszcze w miarę. One idą do wodopoju. Mamy 6:59. Piją dopiero od 6, ale tu jak zwykle się spóźniają. O kurcze, o kurcze. Czy to może albinos? No nie wierzę. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie, słuchajcie, będzie to albinos. Tak mi się wydaje, że to może być Pewnie, że tak. Albinos mythical wyhodowany. O, la la la, panie kochany. Dobra, na spokojnie. Tu są dwa mythicale. Nie wiem, czy do dwóch dam radę strzelić, ale na pewno strzelimy, jeśli będzie w miarę dobrze stał. Szkoda, że wabika nie mam ze sobą. Bo nie wiem, jak będzie, kurczę, cholercia ustawiony, nie? Zaraz zobaczymy. Stoi niestety kiepsko. Niecałe 200 metrów. Stoi niestety bardzo kiepsko dla nas. Chociaż na jedno płuco. Dobra, damy radę. Pięknie. Dokładnie tak, jak chciałem. Dobra, my idziemy najpierw po tutaj tego gomościa. Pięknie. Ja sobie od razu zapiszę plus 2. Raz, dwa. Pięknie. 432 na koncie, 432 sztuka na koncie do dwóch łaciatych, piątki bodajże, tak, do piątki i do mitycznego dołączy Mythical Albinos. No coś pięknego, zajebiście. Słuchajcie, Robię sobie dzisiaj drugą rundkę. No i już taki, kurczę, no cieszy, naprawdę cieszy. Tu jeszcze Mythical oczywiście przy następnym podejściu zniknie presja, to się go ostrzeli. Mythicale tu dosyć regularnie mi się pojawiają. Tu mamy jeszcze stado, ale tu jest czwórka chyba, tak? Tak, to nawet nie ma co strzelać. Dobra, idziemy najpierw zabrać tamtego. Tutaj namiotów niestety nie ma z tej strony, nie. Także zbierzemy tego i idziemy po albinosa. Ach, pięknie. O, będzie, kurczę, no. Jeszcze jakby, kurczę, się udało wyhodować czarnego, to już by było pełnia szczęścia, nie? Bo i tu wyhodowane mityczne łaciaty. Mythical Albinos. Jeszcze jakby był Mythical czarny, to by było w ogóle pełnia szczęścia, albo taka ładna siódemka z takim fajnym porożem, nie? Coś pięknego, słuchajcie. Już nauczyłem się mniej więcej strzelać z przodu. Na serce nie chciałem w ogóle ryzykować z takiej odległości, bo nie byłem pewny strzału, ale już na jedno płuco elegancko siadło tak jak trzeba. Dobra, tutaj idziemy po tego tutaj byczka. Dwie sztuki dodane, w sumie 432. Trzy sztuki rzadkiego. No, mamy sporo troli, kilka diamentów. Oho, chyba zgubiłem. No piesku, wykaż się. Masz? To idę. Dobra, jest. Elegancko. Dobra. Mamy 400, prawie 500 metrów. Może stąd będzie delikatnie bliżej, zobaczymy. Także pięknie.
Myślałem, że to taki, tak się to taki łaciaty, tak jak się przebijał przez te tutaj gałęzienie iglaków, jak tam szedł dopiero do wodopoju i to przyszł dopiero przed 7, a ja ustawiłem o 6:40, byłem chyba wówczas na dwóch miejscach, z czego na jednym było pusto. Tutaj było to drugie miejsce. I kurczę, od przed 7 rano przyszły do wodopoju tutaj dwa mythicale, z czego jeden albinos. No, trofeum na pewno zacne, na pewno trofeum zacne i do tego chyba z tym takim fajnym porożem. Idziemy. Także ostrzał byków tutaj jeleni szlachetnych na Te Awaroa w Nowej Zelandii trwa 432 sztuki. Troli mam 5 sztuk. 5 sztuk troli i diamentów mam 5. <laughs> Czyli pół na pół. 5 troli, 5 diamentów, 2 łaciate, piątka i mityczny. I mityczny albinos jako trzeci tutaj z rzadkim umaszczeniem wyhodowany. I o, będzie piękny. Ja go już z daleka widziałem <laughs> przez lornetkę, także będzie piękny, nie? Będzie piękny. No niesamowity wręcz. Oj, oj, oj. <clears throat> Także 432 sztuki na koncie, 5 troli, 5 diamentów, 3 rzadkie, 2 łaciate, piątka i mityczny albinosik sprzed chwilki dosłownie. Oj, no to na pewno jest tak zacne trofeum i z takim porożem, które właśnie lubię. Dobra, możemy wyłączyć. O, kawałek dosłownie odbieg na jedno płuco poszło, także dokładnie tak jak celowałem. Już nie zmieniam leży, nie zmieniam tego celownika na Hyperion, bo wkurza mnie to, że muszę cały czas za każdym razem amunicję przekładać, także no jest albinos, jest albinos, no po prostu szapowa. O, fota jest. No i się trochę jeszcze tylko odsunę. Jakby piesek tu mógł. O, usiądź sobie, przyjacielu. O, ale fotka będzie, stary. Tylko niech mi... O, pięknie. Dobra.
No i patrzymy. Aha, nie mogę tak już zabrać, tak jak kiedyś, okej. Albinos mityczny. Albinos mityczny złoto i to takie poroże, co po prostu uwielbiam, nie? Wypychamy oczywiście. Pięknie. Jeszcze tylko o. Bo chcę tutaj taką fotkę zrobić. Resetuj L2, kółko. Coś pięknego, coś pięknego, słuchajcie. Mityczny albinos jelenia szlachetnego, 223 kilo. Dokładnie tak jak mierzyłem na lewe płuco. Ze 178 metrów, prawie 178. No, strzał perfekcyjny, perfekcyjny. No, na serce się bałem, że popsuję, a no perfekcyjnie na jedno płuco. Nauczyłem się tak od przodu strzelać. Jeśli chodzi o jelenia szlachetnego, także coś pięknego. Ocena, jeśli chodzi o trofeum, mamy 228,69. Oczywiście tutaj na diament jest 251,7, ale nie to jest w tym momencie najważniejsze. Najważniejsze jest on. Najważniejszy, słuchajcie, jest on. Albinos jelenia szlachetnego, mityczny. Także mam nadzieję, że się Wam podobało. Bardzo proszę, zostawcie łapeczkę do góry, będzie mi naprawdę bardzo miło. Myślę, że zacne trofeum zostało wypchane. Mityczny jeleń szlachetny wyhodowany z grindu albinos. Mityczny. Bardzo proszę, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz, jak Wam się podobało. Przypominam, 432 sztuki na koncie, 5 diamentów, 5 troli, 2 łaciate, piątka i mityczny plus mityczny albinos. Tak to w tym momencie u mnie wygląda. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli ktoś jest nowy, zachęcam do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem. Link do mojego Discorda będzie w opisie. Trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Cześć.